Krzysztof Rejno. Proszę Państwa, dołączamy się do tego dopingu. Niech ten doping poniesie naszych siatkarzy do zwycięstwa w tym secie, w tym spotkaniu. A więc głośno klaszczemy. I Państwo widzicie, skutek natychmiastowy. A serwisowy kończy to spotkanie oczywiście w wykonaniu Michała Ruciaka. Moi drodzy,
Sebastian, spodziewałeś się, że to będzie takie łatwe zwycięstwo?
Nie, przyznam się szczerze, że nie spodziewałem się, że, że w takich e, rozmiarach wygramy. Tym bardziej, że no, patrząc, analizując całą ligę, to, to rzadko się zdarzało, żebyśmy tak, w taki przekonywujący sposób wygrali z kimkolwiek. Tym bardziej ten Olsztyn no nieszczęsny nam troszeczkę nie leży, szczególnie tam w Uranii. Wiedzieliśmy, że to spotkanie będzie, będzie dla nas ciężkie, że to bardziej rozegra się w głowach niż, niż na parkiecie. No i od pierwszej piłki narzuciliśmy swój styl gry, swoje, swoje warunki i to wystarczyło. Nie patrzyliśmy na rywala, nie patrzyliśmy, jak gra rywal, skupiliśmy się przede wszystkim na sobie i to dzisiaj wystarczyło.
Wyróżniłbyś któregoś z zawodników?
Każdy dał coś od siebie, bo Łukasz Wiśniewski w ataku sto procent, jedenaście chyba na jedenaście, kilka obron Pawła Zatorskiego, Jurek Glader, który wrócił znowu na zagrywce w bloku, przede wszystkim bardzo fajnie, wejście Kaja, także każdy, każdy ma swój pozytyw. Michał Ruciak troszeczkę słabiej w ataku, ale nadrobił to czy to w obronie, czy w przyjęciu, czy na zagrywce. Także każdy z zawodników dał coś i, i właśnie tak to, to jest drużyna, takimi właśnie elementami, e, drużynowością, zespołowością wygrywa się takie spotkania.
W ostatnim programie pytam cię o pierwszą szóstkę. Dzisiaj czy powaga spotkania e, spowodowała, że powiedzmy grałeś takim podstawowym składem, powiedzmy składem, który pamiętam z, z października?
Znaczy podobny, bo zawsze kogoś brakowało. Nigdy, nigdy nie mieliśmy wszystkich zawodników. Zdecydowaliśmy się dzisiaj w sumie na, na porannym rozruchu, na, na taki skład. Wypad, no wypad, może nie wypad, ale Lukas Loch zgłosił problemy z barkiem. Przez ostatnie dwa dni plasował, więc daliśmy mu odpocząć, nie chcieliśmy ryzykować. Natomiast ta decyzja, no mówię, no decyzja zapadła dzisiaj rano. Ta, ta ekipa fajnie się prezentowała na ostatnich treningach i oni dostali szansę dzisiaj pokazania się.
Lubin to też niełatwy przeciwnik. <laughs> Koncepcja. Gracie pierwszy mecz u nich.
Szczerze? Tak, no, poprosili nas o zmianę, nie mają hali i nie wiem, czy to będzie handicap dla nas, czy nie, grając pierwsze spotkanie u nich. Na pewno no, musimy, musimy zagrać jeszcze lepiej niż dzisiaj, bo jednak ekipa z Lubina jest to ekipa, która według mnie oprócz Gdańska grała przez cały sezon najfajniejszą siatkówkę z tych takich zespołów, na które się nie stawiało, bo, bo przed sezonem nikt chyba by nie powiedział, że, że Lubin zajdzie tak daleko. Niewiele brakowało, byliby w czwórce, bo to też należy pamiętać, że w Jastrzębiu no, tam niewiele, jedna, dwie piłki mogły decydować o tym, że, że to Lubin byłby w czwórce, a nie Jastrzębie. Także to jest ekipa, która potrafi grać w siatkówkę i ja oczekuję dwóch fajnych spotkań na, na, na pewno na wyższym poziomie niż te spotkania ostatnie, bo, bo te ostatnie spotkania to jednak było widać, że, że różnica, może nie klas, ale już gdzieś tam w głowach jest, że ten sezon zbliża się ku końcowi i, i walka o te piąte miejsce to jednak nie dla wszystkich jest dostatecznie motywująca.
Biorąc pod uwagę to, że już pozbyliście się chyba plagi kontuzji, ten koniec, ten koniec sezonu może pokażecie faktycznie swoją wartość, w jakiś sposób zmazując te niektóre porażki.
Odpukać?
No, nie chciałbym ich nazywać wypadkami przy pracy, no ale no, nie świadczyły zbyt dobrze o zespole i, i ambicji.
Sezon jeszcze przed nami. Mamy, mamy do, do udowodnienia coś komuś, sobie yy, i przede wszystkim chcemy się pokazać z jak najlepszej strony. Chłopaki też zdają sobie sprawę, że, że większość z nich ma umowy, ma kontrakty do końca czerwca, więc też każdy z nich chce się pokazać z jak najlepszej strony, tak żeby w następnym sezonie znaleźć sobie nowy klub, czy zostać tutaj. Co do, co do grania, no pamiętajmy jeszcze o Pucharze C E F, to tam wszystko będziemy, wszystko zrobimy, żeby awansować do wielkiego finału, bo w półfinale no Trento, klasa sama w sobie, tak jak wymieniałeś ostatnio w programie, wiele, wiele sukcesów, zwycięzcy, wielokrotni zwycięzcy, czy to Ligi Mistrzów, czy, czy Mistrzów, Mistrzostw Świata, klubowych Mistrzostw Świata. Także no, fajne spotkania przed nami. To też pokażę to, to, na jakim etapie jesteśmy i tą na, taką naszą siłę, czy, czy możemy się mierzyć w Europie, czy jesteśmy rzeczywiście taką ekipą, która potrafi wygrywać z Włochami. Myślę, że tak. Myślę, że to będą fajne spotkania, bo, bo każdy, każdy, każdy dodatkowo się motywuje, grając przeciwko takim zawodnikom, jakby chociażby Kazijski, Birarelli.
Trzymamy kciuki, powodzenia.
Dziękuję.